Pierwsze co robimy, to chwytamy sobie piastę w taki oto sposób i przystępujemy do montażu szprych. Na pierwsza szprycha idzie bez pierwsza lepsza dziurka, ale następne szprychy idą co dwa, czyli na przykład tu jest jedna szprycha, opuszczamy jedną dziurkę i wkładamy kolejną szprychę. No i tak aż wszystkie ułożymy. No i piasta ma wyglądać tak. Jeszcze upewnijcie się, czy aby na pewno wszystko ustawiliście, czy macie odstęp jednej dziurki między szprychami. Jeśli tak, to idziemy dalej. No i skoro już mamy szprychy w piaście, teraz trzeba połączyć piastę z obręczą za pomocą szprych i nypla. Na początek zaczynamy od miejsca, gdzie jest wejście na wentyl. W niektórych szprychach jest tak, że otwory są ustawione góra-dół, co ułatwia zamontowanie szprychy. Po prostu mm, zawsze układamy szprychę, zawsze wkładamy szprychę w, w ten otwór, który jest na górze. Tutaj akurat tego nie ma, wszystkie są ustawione równo. Także tutaj akurat nie ma większej filozofii. No to co? Wkładamy szprychy. No i wkładamy pierwszą szprychę w pierwszy otwór przy wejściu do wentyla. Wkładamy, zakręcamy nypel, tak żeby było jeszcze widać trochę gwintu. Bierzemy następną szprychę i tu już nie dajemy od razu następny, tylko liczymy raz, dwa, trzy i w czwarty otwór wkładamy drugą szprychę. I znowu bierzemy nypel, przykręcamy. Za chwilę mnie plecy rozbolą. No i tak robimy, aż wszystkie szprychy wejdą.
No i mamy wszystkie szprychy zamocowane. Jeszcze upewnijmy się, czy wszystkie są dobrze ustawione. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Tak, jeśli między wszystkimi szprychami jest, są trzy dziury odstępu, czyli to znaczy, że wszystko zrobiliśmy dobrze. Dobra, teraz ważna rzecz, odwracamy koło. No i znowu do piasty ładujemy szprychy, z tym, że tutaj uwaga, szprychy muszą być konkretnie ułożone, to znaczy ma być każda, to znaczy każda szprycha ma być nad szprychą dolną w ten oto sposób. Oczywiście on, oczywiście mm, dziury nie są ustawione e, równo, także nie będą wskakiwać jedna na drugą. Są troszkę dziury między dołem a górą są lekko przesunięte. Także jeśli szprycha będzie tuż obok, to znaczy, że jest dobrze. Oczywiście upewniamy się, czy są odstępy odpowiednie między szprychami. No i wkładamy znowu szprychy. Tutaj wygl- sytuacja wygląda prościej, bo po prostu mocujemy szprychę, bo po prostu mocujemy szprychy następną dziurę po szpryszy, po szprysze tej dolnej. Można sobie odginać szprychy, nie ma co się obawiać, one nie są zrobione z kartonu, więc można je wyginać, oczywiście do pewnego stopnia. Gdy już jesteśmy w połowie drogi, czas zamontować kolejne szprychy, ale tym razem montujemy je do dolnego kołnierza. W ten oto sposób. Tu akurat nie trzeba się zastanawiać. Montujemy każdy wolny otwór. No i teraz mamy szprychy założone. Teraz krytyczny moment. Na początku ustawiamy sobie szprychy tak, żeby mogły sobie zwisnąć w jedną stronę.
Tak. Teraz chwytamy szprychy, obracamy koło, szprychy ustawiamy tak, żeby leżały. Teraz trzeba skręcić piastę. I takie moje małe wtrącenie jeszcze, bo oczywiście coś yy, powiedziałem na odwrót. Przy przekręcaniu piasty ważne jest, żeby ustawić szprychy wewnętrzne w ten sposób, żeby pchały koło. Co znaczy pchały koło? Tak jak widać tutaj, szprychy wewnętrzne są skierowane do przodu, a nie do tyłu, tak jak zewnętrzne szprychy. Oczywiście jeśli mamy hamulec tarczowy, to po stronie hamulca trzeba odwrócić to i szprychy wewnętrzne będą ciągłe, czyli będą skierowane do tyłu. Aczkolwiek jak się popatrzyłem na koła różnych producentów, nie jest to akurat obowiązkowe, jak zauważyłem, bo niektórzy to nawet robią to na odwrót, bardzo renomowani producenci, i robią tak, że szprychy wewnętrzne są ciągną, czyli są skierowane do tyłu, natomiast zewnętrzne pchają. Ja też zauważyłem, że na przykład taki producent jak Fulcrum robi koła szosowe z hamulcami tarczowymi, których z strony hamulcowej nie ma w ogóle żadnych krzyży, jest tak zwane słoneczko. Czyli tak podsumowując, najlepiej zrobić tak jak jest w tym przypadku, czyli wewnątrz pchają, zewnątrz ciągną, tak jak tutaj. Aczkolwiek czy jeśli będzie na odwrót, czy to coś pogorszy, czy to coś zmieni, nie wiem. Tak mi się wydaje, że nie. Czyli bierzemy piastę, skręcamy ją tak, żeby wszystkie nyple weszły w otwory. No i możemy przystępować do montażu kolejnych szprych. Robimy koło na trzy krzyże, czyli bierzemy sobie piastę, odmierzamy. Tu jest między tą szprychą a tą jest jeden krzyż. Tutaj jest między tymi szprychami drugi krzyż. Oba nad szprychą. No i trzeci krzyż idzie pod szprychą. Oczywiście trzeba uważać, żeby sobie nie porysować obręczy.
Czyli mamy pierwszy krzyż, drugi krzyż i trzeci krzyż. Dobra, i mamy już szprychę. Mamy trzy krzyże, dwa na górę, trzeci na dół. No i możemy już przykręcić szprychę. Jak widać, w tym przypadku już jest lekki problem, bo jeśli szprych, bo jeśli piasta jest skręcona, tutaj widać, że nie do końca nam się, nam wchodzi w obręcz. Pomagamy sobie w ten sposób, że bierzemy mm, wolną szprychę i na nią nakręcamy nypel. Następnie wkładamy od odwrotnej strony, bierzemy szprychę, mamy wszystko ładnie. No i teraz pozostaje tylko przykręcić. Żeby sobie ułatwić wkręcanie, bierzemy śrubokręt płaski, wkładamy i po prostu kręcimy. No i tak z każdą szprychą. No i mamy zamontowane trzecią część szprych. Czas zamontować ostatnią. No i tak jak poprzednio też od dołu montujemy po kolei wolne otwory. No i tak jak poprzednio też bierzemy koło, chwytamy szprychy, obracamy, kładziemy szprychy, żeby nie powypadały. No i znowu zaplatamy. Tutaj może być trochę trudniej z tego względu, że piasta trochę nam wyszła do góry, ale wraz z montowaniem kolejnych szprych ona będzie osiadać, no i wszystko pójdzie to gładko.
No i po batalii koło zaplecione. Oczywiście widać, że nie jest to jeszcze skończone, na tym raczej się nigdzie nie pojedzie, bo jest wiotkie, szprychy w ogóle nie naciągnięte, ale nie martwcie się, wszystko w swoim czasie. To w następnej części ja wam pokażę, jak doprowadzić koło do stanu używalności. Także nie bójta się, Wojtuś jest z wami. A ja wam dziękuję, że obejrzeliście mój film i zapraszam do innych filmów i oczywiście bardzo prosiłbym o zasubskrybowanie kanału, żeby dowiedzieć się, jak na przykład złożyć koło do końca. O rany.